O, siema Solaris.
Siema Łysa, co tam?
Co tam? Jak tam?
<laughs> Dobrze.
Ty, a mam do ciebie takie pytanie, nie? Jakbyś była facetem, to kim byś chciała zostać?
Świętym Mikołajem.
W sumie nie głupie, nie? Bo święty Mikołaj spełnia marzenia. A ty jakie masz marzenie?
Mam jedno. Ma pomóc Filipowi.
Jakie? No właśnie, to jest taka sprawa, nie? Słuchajcie, jest w Drezdenku taki szesnastoletni chłopak, yy, który zachorował nagle z dnia na dzień i my kierujemy taki apel do Was o pomoc dla Filipa. Ania go bardzo dobrze zna. To jest mieszkaniec Drezdenka.
Drezdenka.
Yy, chłopak ma szesnaście lat i nie miał żadnych objawów, nic nie wskazywało na to, że jest chory.
Tu żadnych objawów, nic mu, nic mu nie było, zabolało go gardło. Poszedł do mamy, mama poszła z nim do lekarza i okazało się, że to jest rak, groźny rak.
Chłoniak dokładnie. Chłopak ma naprawdę dopiero szesnaście lat. Wyobraźcie sobie, że to jest jeszcze w sumie dziecko. Przed takim, dokładnie, przed takim dzieckiem e, po prostu stanęła taka diagnoza jak grom z jasnego nieba.
Tak, to jest dziecko.
Wyobraźcie sobie, że macie całe życie przed sobą i nagle staje wam na drodze taka okropna diagnoza. Jest po prostu zbiórka, najbliżsi Filipa y, otworzyli zbiórkę na jego leczenie, bo jego mama no, też nie, nie jest w stanie.
Nie pracuje, jest tam z nim.
Tak, a dokładnie, a wiecie jak jest na N F Z, że to nie jest tak, że N F Z wam wszystko do końca finansuje, więc my chciałybyśmy wesprzeć e, jego mamę i Filipa w walce z rakiem.
Tak.
Chłopak ma naprawdę dopiero szesnaście lat, wyobraźcie sobie, że to jest jeszcze w sumie dziecko. Przed takim, dokładnie, przed takim dzieckiem e, po prostu stanęła taka diagnoza jak grom z jasnego nieba.
Tak, to jest dziecko.
Wyobraźcie sobie, że macie całe życie przed sobą i nagle staje wam na drodze taka okropna diagnoza. Także my tak w Drezdenku już mamy, że jak komuś się coś dzieje, to jednoczymy siły i staramy się pomóc jak tylko możemy. Już niejednokrotnie mieszkańcy Drezdenka udowodnili, że mają mega wielkie serca. Myślę, że dzięki wam na, naprawdę, naprawdę to wszystko się uda i Filip będzie mógł się cieszyć przyszłością i, i będzie mu to wszystko dane.
Musi. Tak.
Także dzięki z góry, dzięki za wsparcie, jesteście wspaniali i udostępniajcie i niech to idzie w świat.
Udostępniajcie.
Bajo, pa pa!
Bajo.